Jesteśmy z Dominikiem Chmielem, zwycięzcą turnieju Areny Berserkerów w wadze średniej. Dominik, gratulacje. Przede wszystkim powiedz, jak się czujesz, bo w ogóle miało ciebie nie być w tym finale. W jakich okolicznościach dostałeś tutaj angaż i czy długo się zastanawiałeś nad tym, czy wykorzystać szansę i zmierzyć się z Kamilem Roszakiem?
Dziękuję bardzo jeszcze raz za możliwość wystąpienia na arenie we finale. Szczególne podziękowania Irkowi Ziółkowskiemu, ponieważ to on odstąpił jakby miejsca mi w tym finale. Nie zastanawiałem się długo, podjąłem od razu decyzję, że jeśli jest taka szansa, to z niej skorzystam. No i cieszę się bardzo, że wystąpiłem i że udało mi się wygrać.
Opowiedz coś o twojej walce. Wygrałeś w trzeciej rundzie przez poddanie. W pierwszej rundzie myślę, że miałeś dużo problemów z jeszcze świeżym Kamilem Roszakiem. W drugiej już to wyglądało coraz bardziej wyrównanie. Rozmawialiśmy trochę przed nagraniem wywiadu, ty nie miałeś odczucia, że przegrywałeś tą walkę na punkty.
No, znaczy myślę, że nie, że zadawałem więcej ciosów, no ale nie mnie to oceniać. Ja też mogłem mieć inne spojrzenie na to, nie będąc uczestnikiem tej walki, nie? Nie widziałem tego z boku.
No, powiedz, pod koniec drugiej rundy była taka sytuacja, że Kamil oddał plecy, podobna dosyć do skończenia, kiedy miałeś więcej czasu. Druga runda wtedy się skończyła, zanim zapiąłeś technikę kończącą. To było frustrujące dla ciebie, że zabrakło tych dodatkowych sekund? Czy czułeś, że wtedy już mogłeś skończyć swojego przeciwnika?
Wydaje mi się, że jeśli byłoby troszeczkę więcej czasu, udałoby się tą technikę dopiąć do końca. No, ale nie udało się w drugiej, udało się w trzeciej.
Obydwaj byliście okrutnie zmęczeni w tej trzeciej rundzie. Jak ty sobie mentalnie radziłeś z tym wycieńczeniem organizmu?
Było mi ciężko, oczywiście wiadomo, ale po prostu wola walki, chęć zwycięstwa niosła mnie i wsparcie wielu osób, tych, którzy tutaj byli i tych, którzy wspierali mnie, nie będąc tutaj, pomogła mi chyba to wygrać.
No powiedz jeszcze, jak się czujesz teraz fizycznie, bo też przed nagraniem powiedziałeś, że nie jest może najlepiej pod tym względem.
Nie, czuję się wykończony strasznie, jestem wykończony. Przed chwilą właśnie zimny prysznic brałem, siedzę i dochodzę do siebie. No jest ciężko.
A to jak myślisz, kiedy będziesz może gotowy do powrotu na treningi, czy może do przyjęcia kolejnej walki?
Trudno mi powiedzieć, na pewno teraz jakiś czas odpocznę, ale na pewno szybko wrócę do treningów, bo bez tego nie idzie funkcjonować, jak dla mnie.
Okay, dzięki wielkie za poświęcenie nam czasu i jeszcze raz gratulacje z okazji zwycięstwa.
Dziękuję bardzo. Ja przy okazji chciałem podziękować wszystkim osobom, którzy byli tutaj ze mną, tym, którzy nie byli, a wspierali mnie mentalnie, duchowo. Wszyscy wiedzą. I chciałem tą walkę zadedykować mojej córeczce.
która czteromiesięcznej córeczce, którą wziąłem, ulubioną jej maskotkę i też pomogła mi wygrać. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Dzięki.